No hej, hej, witam Was dzisiaj z mojego łóżeczka. W końcu się trochę uraczyłam relaksem. U mnie teraz jest tak napięty grafik i w ogóle nie mogę się już doczekać, kiedy dzieci pójdą do szkoły, to troszeczkę będzie więcej spokoju, luzu. No jak oczywiście pójdą, bo <laughs> zobaczymy, co oni tutaj wymyślą, rząd, <laughs> czy będą nas zamykać, czy nie. Ale tak, dzisiaj, moi drodzy, postanowiłam nagrać takiego vloga krótkiego, ponieważ wybieram się na ostatnie USG, na ostatni skan, czwarty, mam nadzieję, że ostatni. I zobaczymy, co oni powiedzą po tym USG. Będę miała konsultację z lekarzem i będę dzisiaj omawiać swój plan porodu. Także trzymajcie za mnie kciuki. Jestem bardzo ciekawa, czy będzie tak, jak ja chcę, czy coś tam wymyślą. Bo wiecie, po 40 roku życia to już jest większe ryzyko, że poród może być przedwczesny, że przed 40 tygodniem będę musiała rodzić i najprawdopodobniej przez cesarkę, czy dziecko na przykład nie będzie miało za małej wagi, czy za dużej. Zazwyczaj tak jest, że w tym wieku po 40 to już jest takie ryzyko, że dziecko może przestać rosnąć, rozwijać się, że łożysko już nie jest takie jak trzeba. Straszą tutaj. Co ma być, to będzie. Na cesarkę w razie czego też jestem przygotowana psychicznie. No, fakt, że wolałabym naturalnie, ale jak będzie cesarka, też nic się nie stanie. Ważne, żeby dziecko było zdrowiutkie. No, tak, także pewnie z półtorej godziny sobie tam, kochani, posiedzę, więc czekam teraz na koleżankę, zaraz podjedzie, zabierze mnie do szpitala, a dzieci moje do siebie, do domu, ewentualnie może by gdzieś tam poszła na jakiś plac zabaw z nimi, aktywnie by spędziły czas. Ale one lubią też jechać tam do cioci, bo ona ma kotki, dwa kotki ma, a oni są za kotami, za zwierzętami. Bardzo chciałabym im spełnić to marzenie i kupić koty, ale mój misiek się nie zgadza, bo on jest alergikiem. No i mówi, że jakbyśmy gdzieś na przykład na holiday'a pojechali, to z kim by się zostawiło te koty, a nie możemy ich wziąć ze sobą, nie ma warunków. No i ta sierść, to wszystko fruwa w powietrzu, wiecie. Także no, kotki, pieski to jest obowiązek, to prawda.
Ale tak. No i pokażę Wam przy okazji, jakie takie małe zakupki zrobiłam w Lidlu. Takie żywnościowe, nie za dużo tego na cały tydzień. Nawet nie cały tydzień, kilka dni dosłownie. Jak Misiek przyjedzie, to zrobimy większe zakupy. A raczej on pojedzie, bo ja to już nie jestem tak zbytnio w stanie. No, także tak mi się dobrze leży, ale niestety będę musiała tyłek zbierać, spinać i jechać do tego lekarza. Znowu na randkę w ciemno z moim dzieciątkiem. Ja to tak nazywam, randka w ciemno, bo to taka randka w ciemno, można powiedzieć. No. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa. A w ogóle była tam na ostatnim USG taka babeczka. Miała 50 chyba 3 lata. Tak wywnioskowałam z daty urodzenia. Jak tylko weszła, to wszyscy zwrócili wzrok na nią, bo była z brzuchem, że taka starsza babka i w ciąży i w ogóle. Mnie to takie widoki nie zrażają, nie zaskakują. Żyjemy w takim teraz, wiecie, XXI wieku, także jest to normalka. Tutaj w Anglii w sumie też. Bardziej to mnie przykuły raczej te tatuaże jej. Miała dużo tatuaży. No, nie wiem, czy zaszła w ciążę naturalnie, czy się jej przydarzyło, czy może chciała mieć dzieciątka, nie mogła i in vitro. Nie moja sprawa. Niech się kobieta cieszy. Ważne, żeby dziecko też zdrowe było. No, także no, 5 kobiet czy 6 było ostatnio, ale tak dziś to długo trwało. 1,5 godziny, moi drodzy, czekałam ostatnio, masakra. A teraz mam nadzieję, że będzie trochę krócej, ale wcale nie będzie krócej, bo też czekałam wtedy na lekarza, nic się nie dowiedziałam. Planu porodu jeszcze nie mogłam omówić wtedy, tylko mi babka powiedziała, że dopiero przy ostatnim skanie, a dzisiaj ten skan właśnie jest ostatni, podobno, czwarty. Zobaczymy. Niby ciąża zdrowa, wszystko jest, ale oni muszą mimo wszystko robić prewencjonalnie, zapobiegawczo, muszą wszystko po prostu posprawdzać i tak dalej. Także zobaczymy, co mi dzisiaj powiedzą. Trzymajcie kciuki za mnie, ale mi się ciężko oddycha. <laughs> Masakra. Dzisiaj sobie założyłam tą koszulkę Co kiedyś kupiłam no, w używanym sklepie, w Charity Shopie, Coca-Colę. Bardzo, bardzo lubię tą bluzkę. Już nie mogę się doczekać, żeby nosić normalne dżinsiory, wiecie, takie sportowe rzeczy, takie wygodne rzeczy, dresiochy. No mój misiek to nie lubi, jak ja dresy noszę, ale <laughs> no bo to by chciał sukienki, jakieś tam pończoszki, tak? No dobrze, to na wieczór raz na jakiś czas, ale tak na co dzień, na takie łażenie, to po prostu ja uwielbiam dżinsiory. No, jak na razie to chyba przytyłam 9 kilo z 60, 69, 70, no tak myślę, że z 10 kilo przytyłam, więcej raczej nie. Dzidzia też nie jest jakaś taka super wielka, jest taka, wiecie, sam raz. Dzisiaj pewnie się dowiem, czy od ostatniego razu, a to było ile? Z 2,5 tygodnia, 3 tygodnie temu, ostatni skan, ważyło 2600 czy 2700, coś takiego, ponad 2,5 kilo. W 35 tygodniu niecałym, bo to jeszcze nie był 35, a teraz jest 38. No to ponad 3 tygodnie. Zobaczymy, czy coś dziecko urosło. No i tak mnie coś brzuch pobolewa, jakby tak do okresu, ale to wiem, że to mogą być te skurcze Braxtona, także jestem spokojna. Nigdy nie rodziłam spontanicznie, nigdy mnie bóle nie łapały tak spontanicznie, nigdy mi wody same nie odeszły, tylko musiałam mieć przebijane, <laughs> także kochani, no zobaczymy. Dobra, to tymczasem pokazuję Wam moje zakupy żywnościowe z Lidla i widzimy się później. Także do zobaczyska i do usłyszenia. Pa, pa.
No hej, hej, miśki moje kochane, właśnie wyszłam od lekarza z USG. Powiem Wam, że trzymali mnie półtorej godziny. Masakra. Kręcę tego vloga, żeby Wam powiedzieć o wszystkim. Nie będę już w domu nagrywać, tylko tutaj. Zaraz koleżanka po mnie przyjedzie. Masakra. Powiem Wam, że jestem trochę rozczarowana. Jestem rozczarowana. Jeżeli chodzi o dziecko, wszystko w porządku. Rośnie cały czas. Parametry są bardzo dobre. Mówią, że dziecko jest w tych centylach, jeszcze się mieści. Teraz aktualnie jestem w 38 tygodniu ciąży, ale moi drodzy, dziecko już ma 3,5 kilo. Także jeszcze 2 tygodnie, czy tam 3 i mówią, że najprawdopodobniej może dojść do 4 kilo. Także żebym była przygotowana na to, ale wszystko jest w porządku. Blood pressure mam bardzo dobry, czyli tam, jak to się nazywa po polsku? No, ciśnienie krwi mam dobre. Wszystko jest ok. Przepływ krwi dziecka też jest dobry. Tak, no i dziecko się już ułożyło główką do dołu. Już jest w tym kanale rodnym, tak. Także jest idealna pozycja do naturalnego rodzenia, ale no, powiedziałam, że chciałabym bardzo w wodzie rodzić, ale niestety <laughs> lipa. Przez tą pandemię niestety nie będę mogła rodzić w wodzie. Nie będę, bo to wszystko jest teraz unavailable, jest wszystko no, pozamykane, takie rzeczy. Nie, także łóżeczko zostaje, łóżeczko zostaje. No i się będę męczyć. <laughs> Jejku, trochę się obawiam, ale wiecie co? Dobra, nie myślę o tym. <laughs> Także no, będzie się działo, będzie się działo na porodówce. No już ponad 4 kilo dziecko <laughs> urodziłam. Ostatnia córeczka ważyła 3800, tam bez kilku gram. Tak. Także no, zobaczymy, jak to dzieciątko. No ale wtedy w wodzie to mi się fajnie rodziło, co nie? A teraz na łóżku takie wielkie dziecko. No oczywiście sobie wzięłam opcję gaz, gaz.
Epidural to tak w ostateczności, no ale oczywiście też rozmawiałam, że jakby coś było nie tak, gdyby moje dziecko jakiś stres miało albo coś w tym stylu, czy no coś, nie wiem, akcja by się jakaś zatrzymała, czy coś takiego zagrażającego życiu, to mówię, nie zastanawiam się, tylko od razu cesara, co nie? No, także no, <laughs> będą mi udogadniać, jak tylko będą mogli. No i nic, <laughs> no i działamy, działamy. Powiedział mi lekarz, bardzo fajny lekarz był młody, taki trochę jajcarz. Powiedział mi, że teraz muszę się zgłosić w 40. tygodniu do mojej midwife. Midwife mi tam wszystko jeszcze powie, jeszcze tam dogadam z nią. Jeżeli nie będę miała żadnych skurczy do tego czasu, to ona umówi już wizytę na wywołanie porodu, bo ja powiedziałam, że więcej niż 10 dni ja nie będę czekała na to z dzieckiem, tylko żeby mi wtedy wywołali. Nie chcę czekać do 14 dnia po terminie. <laughs> No i tak też zrobią. Także pójdę do midwife, zobaczymy, zrobi mi pewnie jakiś tam ten examination, zrobi mi na pewno masaż szyjki i jeżeli to nie pomoże, to ten, no to będziemy wywoływać. Także zobaczymy, jak to będzie. Na razie się nie stresuję. Dobra, kochani, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. No i co? Działamy, działamy. Życzcie mi miłego rozwiązania i żeby nie bolało. <laughs> Masakra. Dobra, kochani, uciekam. Uciekam i widzimy się już niedługo w jakimś filmiku. Nie wiem jeszcze w jakim, nie wiem, co ja nagram, czy jakiś make-up, czy <laughs> cosik. Nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak się te sprawy u mnie ułożą teraz, bo trochę jestem zabiegana, zalatana, no i muszę odpoczywać jak najwięcej teraz. No, dobra, dobra, to trzymajcie się, ziomaski moje. Pozdrawiam Was i całuję i ściskam mocno. Pa, pa.